Cześć, witamy w laboratorium. Odcinek numer 2.
No w normalnym życiu to jest takie miejsce, gdzie robi się eksperymenty. W naszym przypadku
To jest LAB.oratorium, czyli w zasadzie będziemy mówili o rzeczach ważnych i ważniejszych związanych z crossfitem. Więc witamy w Polsce, witamy w Europie.
to mój przyjaciel Dawid.
A to mój najsztuczniejszy przyjaciel na świecie, Sławomir.
Dlaczego stworzyliśmy LAB.oratorium?
Lab Oratorium.
Ratorium? Z myślą o polskim crossficie, o tym, żebyście mieli takie miejsce odniesienia, mogli do nas napisać, zapytać. My, jeśli nie będziemy tego wiedzieli, to zrobimy research, porozmawiamy z ludźmi, którzy się na tym znają może jeszcze lepiej.
Będziemy mówili o rzeczach ważnych, ważniejszych, ale będziemy odwiedzali wasze boksy i będziemy odwiedzali wasze miejscówki, żeby zobaczyć, jak tam się ludzie bawią.
I będziemy was zapraszali do naszych boksów.
I do naszych miejscówek.
Chcemy poznać wasz sposób prowadzenia zajęć, chcemy, żebyście zobaczyli, jak my to robimy. Na tej podstawie chcemy udoskonalać nasz boks. Jeśli będzie taka możliwość, może udoskonalić troszkę wasz boks. Tak, żeby crossfit rozwijał się pełną petardą, tak jak dzieje się to na chwilę obecną.
Więc słuchajcie, już niebawem będziemy odwiedzać wasze boksy. Tu znajdziecie kontakt do nas.
Strona internetowa.
Lab Oratorium na Facebooku, LAB.oratorium na YouTube, ewentualnie CrossFit Los Angeles Beach albo Lab Dawid Kujawski, Sławomir Zimny, Facebook, ogólne dostępne media, gdzie możemy się z wami komunikować. Wszystko znajdziecie tutaj. Mucha?
Jedyny w Polsce gość, który ma dwie dwójki bez jedynki. <laughs>
Jeżeli będziemy odwiedzali was za granicą, nie będziecie rozumieli języka polskiego, mamy to totalnie w dupie, macie się nauczyć i przygotować do naszego programu.
Zdrawstwujcie. <laughs> Będziemy pisali push-ups zamiast pompki, będziemy pisali squat zamiast przysiady.
Przysiady.
Okay.
CrossFit Los Angeles Beach Competition.
Tak jest, czyli nasz przepotężny turniej. Zawody będą odbywały się nie tylko w Krotoszynie. Zawody są z Krotoszyna, ale miejscówka będzie podzielona. A tak czy nie?
Jeszcze raz. Zawody będą odbywały się w Krotoszynie, a niespodzianką będzie jego część, czyli dzień drugi, gdzie wszyscy odwiedzimy całkiem ciekawe miejsce, którego jeszcze dotąd nie widzieliśmy.
Czyli będą odbywały się nie tylko w Krotoszynie. Stanie się cyklicznym turniejem, który będzie się odbywał
Tam.
tam, za nami.
Znajdujemy się w Krotoszynie, na krotoszyńskim rynku. Z okazji 600-lecia miasta będą organizowane zawody crossfitowe, w których udział może wziąć każdy. 11 listopada, to jest poniedziałek?
11 listopada.
Nie, 11 maja.
Sprawdźcie sobie.
Sorry, 11 maja zaczynamy zapisy i zaczyna się selekcja zawodników. Jak to się nazywa? Pre-workout?
Więc może wziąć udział każdy w selekcji, a wybranych zostanie 40 osób.
Okej, w czym 30 to są faceci i mamy...
A 10 super mega laski.
Pewnego dnia przylecą kosmici i powiedzą: Sławomir, przepraszamy, że o tobie zapomnieliśmy, ty rudy gnoj.
Życie zmieniło się o 360 stopni, czyli o wiele lepiej jest.
Nie, tak naprawdę obaj pracujemy dla Lab i jesteśmy właścicielami CrossFit Los Angeles Beach.
Zaczął to prowadzić jeszcze beze mnie. Na początku było to bardziej na zasadzie zebrania grupki przyjaciół i pokazania im kilku ćwiczeń, kilku systemów crossfitowych. Teraz czasem przechodziło to się w wynajęcie boksu, wynajęcie miejsca.
Super, że udało nam się przetransformować Lab i rozwinąć ten skrót na CrossFit Los Angeles Beach.
Było kilka prób, było kilka prób.
Było kilka prób, ale Kalifornia nie chciała zarejestrować nazwy z Los Angeles Baby w Krotoszynie, mimo że jesteśmy w środku Kalifornii.
<laughs> Nie wiemy dlaczego. Nie wiemy dlaczego.
Mimo że jesteśmy w środku.
Krotoszynfornia taka nasza.
Krotoszynfornia.
Krotoszynfornia, Krotoszynfornia, Krotoszynfornia po prostu.
Akcent? Thank you. Skarbówka przyszła, żeby otworzyć firmę, już za duży obrót, trzeba było zalegalizować wszystko i tak jesteśmy, proszę Państwa.
Wiecie, jak jest w kraju, jak to mówi nasz przyjaciel Smoku, którego pozdrawiamy oczywiście, w kraju nieograniczonych możliwości.
Pasmo nieustających sukcesów.
Pasmo nieustających sukcesów to jest to, co tutaj robimy. Tak się nazywa ten biznes.
Chyba nawet takie jest hasło reklamowe Krotoszyna z okazji 600-lecia.
Siemanko, witam cały świat crossfitu i nie tylko, ze stolicy wielkopolskiego crossfitu, Krotoszyna. To tutaj sprawiamy... Tutaj nie liczy się kasa, nie liczą się dziewczyny, nie liczą się szybkie samochody, liczy się to, żeby fajnie czuć się we własnym ciele i odkrywać każdy dzień na nowo, tak jakby nie było jutra. A, siema chłopaki. Otwiera się w tym okno?
Wow! Dzień dobry, Krotoszyn. Dobra, witamy laboratorium. Zaczynamy odcinek numer 2. Jak Sławek powiedział, życie dla nas nie liczy oprócz dobrej zabawy.
Dobra zabawa w całym pełnym zrozumieniu i znaczeniu tego słowa.
W naszym programie mogą być ładne dziewczyny i brzydkie, ładne będą w następnym programie.
O czym będą kolejne odcinki LAB.oratorium, bo odwiedzaliśmy już różne miejsca, mamy kilka nagrań z tamtych miejsc i będziemy to wplatać, ale umowa obowiązuje nas do tego, żeby dopiero pojawiły się później. Słuchajcie, wszystkie informacje, gdzie nas można znaleźć, znajdziecie na naszej magicznej tablicy. Wow. I właśnie tu pojawi się zaraz nasza strona internetowa, terminy, kiedy zaczynają się zawody, kiedy mamy się zgłaszać, śledźcie ją najbardziej. Tutaj.